Śnieżyca. Krzysztof Baczyński. Wiatr, co krajobraz w kształt milczenia nadął, niesie żagle z umarłych okrętów. To znaczy sen dopełniał radość, to znaczy śmierć lub znaczy święto. I sterowanie sosen w blasku i bicie sercem w mur, to znaczy miłość na obrazku, który oberwał sznur. I strumień tonów, które milczą, po śladach węszy biały borsuk. Samotność to nie znaleźć tylko i błądzić jakby drogą morską. Żeglować tam, gdzie przeszedł uśmiech, gdy burze tam, gdzie uśmiech tworzył, i takim pustym być nim uśniesz, jak kadłub snu na morzu. Wtedy przychodzisz śniegiem boso, jak białe listki stopki masz, jesteś jak płomieniom sposób, by się zmieniły w ognia płaszcz.